Pierwsza w kraju edycja zawodów z medycyny ratunkowej psów i kotów odbyła się na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Organizatorami byli studenci Wydziału Medycyny Weterynaryjnej.
Chcielibyśmy w ten sposób zachęcić studentów do tego, żeby poszerzać swoją wiedzę w inny sposób niż zazwyczaj, od tej strony bardziej praktycznej, bardziej klinicznej, czyli nie tylko przeczytać w podręczniku i zapamiętać na pamięć, tylko dojść do tego, co to jest za przypadek i w jaki sposób mu pomóc. Myślę, że jest to taki fajny trening przed zawodem.
Kilkanaście pięcioosobowych drużyn od pierwszego do piątego roku studiów w czasie dwudziestu minut rozwiązywało symulowane, lecz skomplikowane przypadki chorobowe. Pracę zespołów oceniało jury.
E, Jako jury występują pracownicy uniwersytetu, naszego wydziału z różnych katedr i wspólnie będziemy oceniali wiedzę, zdolności praktyczne, jaką studenci w trakcie studiów nabywają podczas leczenia zwierząt, podczas ratowania zwierząt. Mamy nadzieję, że dzisiejsze zawody i dadzą nam wiedzę na temat, jak kształtować dalej naszą dydaktykę, aby pomóc studentom jak najbardziej poznać metody praktyczne leczenia i ratowania zwierząt towarzyszących.
Myślę, że są to zawody bardzo, bardzo ważne dla studentów, ponieważ sprawdzają wiedzę nie tylko merytoryczną, ale też wiedzę praktyczną, a także umiejętności komunikacyjne i pracę zespołową, bo są to zawody zespołowe.
Uczestnicy zawodów z wielkim zaangażowaniem podeszli do medycznych zadań.
Dostaliśmy pacjenta, który był sześcioletnim jorkiem, samcem, e, który był regularnie szczepiony, ważył około czterech kilo. E, Właściciele zaobserwowali mimo aktualnych szczepień oraz e, zabezpieczenia przeciwko pasożytom, zauważyli krwiomocz, osłabienie, utratę apetytu. Skontaktowali się w ten sposób z nami, ratownikami, e, i naszym zadaniem było rozpoznanie choroby, ustabilizowanie pacjenta, przede wszystkim określenie rokowań oraz planu leczenia na później. I to wszystko tak, nad tym wszystkim czuwała pani z laboratorium. W każdej chwili mogliśmy prosić ją o dowolne wyniki oraz do dyspozycji mieliśmy także jury, chociaż oni bardziej nas słuchali, obserwowali, jak działamy w grupie, jak się porozumiewamy. Mieliśmy do dyspozycji także apteczkę, różne, wszystkie medyczne, medyczny ekwipunek do ustabilizowania pacjenta.
Staraliśmy się jak najlepiej wypaść. Był to nasz pierwszy raz tak naprawdę. Troszeczkę się stresowaliśmy, natomiast jeśli jak już zaczęła się cała konkurencja, ruszyliśmy tak jakby do pracy i jeśli chodzi o samo, samo rozwiązanie zadania, Mieliśmy kilka problemów. Natomiast y, sama konkurencja sprawiła to, że jednak y, zmotywowaliśmy się. Mamy nadzieję, że y, doprowadziliśmy tak jakby pacjenta do, do całości jego zdrowia. No i czekamy, czekając na wyniki teraz właściwie y, jeszcze dyskutujemy na temat tego, y, jak całą przeprowadziliśmy ca- wszystkie procesy, które tam zachodziły.
Z moją drużyną współpracowało się bardzo dobrze. Każdy miał jakieś pomysły i widzę, że takie działanie w grupie przy takich przypadkach to jest bardzo też pomocne.
Praca zespołowa wypadła bardzo dobrze. Większość drużyn prawidłowo zdiagnozowała chorobę.
Obstawiliśmy babesiozę, aczkolwiek wśród e, naszych rówieśników e, również e, padła, e, padło zatrucie pokarmowe, ponieważ wiadomo było, że pies e, latał luźno, bez smyczy, bez obroży po lesie.
Y, I jesteśmy oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni y, z tego, jak cała ta konkurencja wygląda, jak cała ta impreza wygląda i tego, jak nam poszło.